jedenastego czerwca, piątek, Jeruzalem, Księga Życia. To w tym znaczeniu życie monastyczne bywa również nazywane życiem anielskim. Nie jako bezcielesne czy pozbawione zobowiązań, lecz jako zdecydowanie skierowane ku niebu, gdzie zamieszkuje Bóg. Każde życie chrześcijańskie jest pociągane przez ten zryw wstępujący. W pewnym sensie wszyscy już jesteśmy tam w górze i złudzeniem byłoby myśleć, że nasza przyszłość jest tutaj na ziemi. Ojciec wskrzesił nas wraz z Jezusem i w Chrystusie posadził w niebiosach. Twe powołanie monastyczne wzywa cię więc nieustannie do szukania tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus. Do zajmowania się sprawami nieba, a nie ziemi, bo umarłeś już i życie twoje ukryte jest odtąd z Chrystusem w Bogu. Tam także znajdują się prawdziwe radości. Nie od razu pojmiesz, że rzeczywistości niebieskie i niewidzialne są bardziej realne i bardziej aktualne. To bowiem, co widzialne, przemija, to zaś, co niewidzialne, trwa wiecznie. W tym jest przeciwieństwo chwały, której szuka świat. Pewnego dnia wszyscy będziemy jak aniołowie w niebie. Przez dziewiczość serca i zmianę obyczajów staraj się osiągnąć owo czyste spojrzenie, które pozwala widzieć Boga. A podczas liturgii wysławiaj Pana w jedności ze świętymi aniołami. Obierając życie monastyczne, przystąpiłeś do góry Syjon, do miasta Boga żywego, Jeruzalem niebieskiego, do niezliczonej liczby aniołów, do uroczystego zgromadzenia pierworodnych, których imiona zapisane są w niebie. Szczęśliwy jesteś, jeśli czyste jest twe serce. Ujrzy ono Boga wraz z aniołami.